Witajcie, moi przyjaciele, w angażującej opowieści o kobiecie, która przeszła od rozczarowania i bólu do wyzwolenia i nowych początków. Cieszcie się narracją. Aneta Kowalska była zszokowana, widząc nieznajomego w jej drzwiach. Przepraszam, co pan powiedział? Moja ciotka Anna zostawiła mi spadek. Mężczyzna ubrany w tani garnitur uśmiechnął się protekcjonalnie. Tak, proszę pani, wygląda na to, że pani ciotka była dość bogata, choć większość o tym nie wiedziała. Śmieszne, jak starsi ludzie mogą skrywać niespodzianki, prawda? Aneta wybuchnęła niedowierzającym śmiechem. Ciotka Anna bogata? Przepraszam, ale musi pan mówić o kimś innym. Ta kobieta żyła jak biedaczka. Tak czy inaczej, odpowiedział mężczyzna, wzruszając ramionami. Pani obecność jest wymagana na odczytaniu jej testamentu w piątek o 15 w kancelarii prawnej Kowalski i Synowie w centrum miasta. Proszę się nie spóźnić. Dotknął kapelusza i odszedł. Proszę zaczekać, zawołała Aneta, ale mężczyzna już szybko szedł do samochodu. Zamknęła drzwi powoli, jej umysł wirował. Spadek po ciotce Annie? To nie miało sensu. Aneta usiadła przy małym stole kuchennym, popijając filiżankę kawy i myśląc o swoim związku z ciotką. W rzeczywistości nigdy nie były szczególnie blisko. Anna była zrzędliwą i złośliwą kobietą, która nigdy nie miała miłego słowa dla nikogo, ale była rodziną, więc Aneta starała się ją regularnie odwiedzać przez lata, pomagając w obowiązkach domowych, przynosząc posiłki, organizując uroczystości urodzinowe. Bez względu na to, jak gorzko zachowywała się Anna, Aneta zawsze miała cierpliwy uśmiech na twarzy. Jej mąż Marek, z drugiej strony, nie miał czasu dla tej starej jędzy. Spotkał ją tylko kilka razy, raz przed ślubem i raz czy dwa po, ale to mu wystarczyło. Sposób, w jaki żyła i sarkastyczne uwagi, które robiła na jego temat, sprawiły, że nie widział powodu, aby się do niej zbliżać. Aneta westchnęła, zastanawiając się, czy w twierdzeniach prawnika może być trochę prawdy. Anna była naprawdę przez cały ten czas tajemnie bogata? Próbowała sobie wyobrazić, co zrobiłaby z takim spadkiem. Może w końcu mogłaby rzucić swoją drugą pracę jako kelnerka w weekendy. Może w końcu mogłaby porządnie się wyspać. Patrząc na zegar, Aneta zakleła. Miała się spóźnić na swoją zmianę w restauracji, jeśli się nie pospieszy. Wypiła resztę kawy, chwyciła torebkę i wyszła. Musiała zadzwonić do Marka z autobusu i opowiedzieć mu o tym zaskakującym rozwoju wydarzeń. Na szczęście Aneta zdobyła miejsce w zatłoczonym autobusie. Wyjęła telefon i wybrała numer Marka, mając nadzieję, że jest wystarczająco dobrze, aby porozmawiać. Cześć, kochanie, odpowiedział zaspany. Co się stało?
Nie uwierzysz, co się właśnie wydarzyło, zaczęła Aneta. Odwiedził mnie prawnik mówiący, że ciotka Anna zostawiła mi spadek. Spadek? Żartujesz? Marek wydał niski gwizd. No tak, najwyraźniej stara miała jakieś ukryte bogactwo. Mam iść na odczytanie testamentu w piątek po południu. Nie wiem, co o tym myśleć. Cóż, to świetna wiadomość. Marek odpowiedział z wymuszonym entuzjazmem. Może w końcu będziesz mogła wziąć wolne od pracy. Zasługujesz na przerwę. Aneta smutno się uśmiechnęła. Gdyby to tylko było takie proste. Zobaczymy. Jak się dzisiaj czujesz? Jakieś nowości od twojej mamy? Mama Marka, Lidia, pracowała w szpitalu Mercy i starała się załatwić, aby został zbadany przez specjalistów od jego przewlekłych problemów zdrowotnych. Jego wrażliwa konstytucja uniemożliwiała mu utrzymanie pracy na dłużej niż dzień lub dwa, zanim konflikty z współpracownikami kończyły się w izbie przyjęć z atakami paniki. Aneta pracowała ciężko, aby opłacić jego drogie diety witaminowe i suplementy ziołowe. O, wiesz, to samo co zawsze, Marek westchnął dramatycznie. Nie wiem, Aneta, może czas zaakceptować mój los jako inwalidy. Reprodukowanie się byłoby prawdopodobnie nieodpowiedzialne z moimi słabymi genami. Aneta zacisnęła usta, tłumiąc ból w sercu na myśl o dziecku, które planowali w tym roku. Nie mów tak, odpowiedziała delikatnie. Wyzdrowiejesz, wiem to. Kontynuuj odpoczynek i pozwól swojej mamie działać, okej? Odwiedzę cię jutro w szpitalu. Po wymianie kocham cię, Aneta odłożyła telefon i patrzyła przez okno autobusu, próbując nie dopuścić, by negatywność Marka ją dotknęła. Musiała pozostać pozytywna. Może ten spadek byłby szczęśliwym zrządzeniem losu, którego tak bardzo potrzebowali. Następnego ranka Aneta dotarła do pokoju 242 w szpitalu Mercy, podekscytowana spotkaniem z Markiem. Zapukała dwa razy i weszła z wielkim uśmiechem, tylko po to, by zobaczyć, jak szybko znika, gdy Marek spojrzał na nią z irytacją. Cześć, kochanie, powiedziała radośnie, pochylając się, by go pocałować. On odwrócił głowę. Nie nałożyłaś dziś makijażu? Serio? Zapytał zirytowany. Każda inna żona na tym piętrze wygląda jak modelka, gdy odwiedza, a ja mam czarownicę. Aneta cofnęła się, jakby została spoliczkowana. Marek, jak możesz tak mówić? Wiesz, jak jestem zmęczona pracą, ledwo mam czas na... Tak, tak. Jesteś wielką męczennicą, rozumiem. Przerwał jej, machając ręką lekceważąco. Kiedy wreszcie przyjdą te pieniądze ze spadku? Mam nadzieję, że wkrótce, żebyś mógł się naprawdę ogarnąć. Przełykając łzy, Aneta odwróciła się i wyszła z pokoju bez słowa.
Zatoczyła się korytarzem, w końcu osuwając się na ławkę przy windach. Czy to naprawdę do tego sprowadziło się jej małżeństwo? Siedząc z głową w rękach, nie mogła nie usłyszeć rozmowy dwóch pacjentów, którzy przechodzili obok. Powiedziałem mojej starej, że muszę zostać tu przez weekend na badania. Jeden z nich zaśmiał się do drugiego. Tak naprawdę mam zaplanowaną grę w pokera z pielęgniarzem i wystarczająco dużo alkoholu, żeby powalić słonia. Tak, stary, czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal, prawda? One myślą, że jesteśmy święci, bo musimy tu być. Aneta myślała, że zwymiotuje. Czy wszyscy mężczyźni zachowywali się tak za plecami swoich żon? Potrząsnęła głową stanowczo. Nie jej Marek. Nigdy by jej tak nie okłamał. Był po prostu zirytowany, że musiał tam być, to wszystko. Wzięła głęboki oddech, otarła łzy i wyszła na jasne słońce. Jutro był wielki dzień. Musiała się na tym skupić. W piątkowy poranek dzień był jasny i świeży. Aneta wstała wcześnie, zdeterminowana, aby posprzątać mieszkanie przed powrotem Marka w poniedziałek. Wciąż nie mogła uwierzyć w myśl o otrzymaniu spadku. Jej rodzina nigdy nie miała dwóch groszy do pocierania, kiedy dorastała. Ale może to był nowy początek, którego potrzebowali, aby w końcu się wybić. Przybywając do kancelarii prawniczej na godzinę przed wyznaczonym czasem, Aneta została zaprowadzona do luksusowej poczekalni przez przyjazną recepcjonistkę. Kawa? Zaproponowała młoda kobieta. Proszę, odpowiedziała Aneta z wdzięcznością, zapadając się w zieloną fotel, który prawdopodobnie kosztował więcej niż całe jej umeblowanie. Właśnie mieszała krem i cukier, gdy jej telefon zaczął nieustannie wibrować. Marek, zgadła, dzwoni, żeby zobaczyć, jaka jest wysokość spadku. Halo, odebrała, przewracając oczami z rozbawieniem. Ach, możesz mnie winić? To jest ogromne, Aneta. Więc powiedz mi. Nie będę nic wiedziała przez co najmniej godzinę, wyjaśniła cierpliwie. Obiecuję, że jak tylko się dowiem, będziesz pierwszym, który się dowie. W miarę upływu minut Aneta czuła się coraz bardziej niespokojna. Co zrobi, jeśli to będzie kwota, która zmieni jej życie? Co zrobi, jeśli nie będzie? Kiedy w końcu wywołano jej imię, jej serce podskoczyło do gardła. Pani Kowalska, proszę za mną. Miękki dywan tłumił jej kroki, gdy prowadzono ją do majestatycznego biura z ścianami wyłożonymi książkami prawniczymi. Starszy pan w trzyczęściowym garniturze wstał zza ogromnego biurka z drewna dębowego, aby uścisnąć jej dłoń. Pani Kowalska, jestem Bernard Kowalski. Cieszę się, że mogła pani przyjść dziś.
Dziękuję za przyjęcie mnie, odpowiedziała automatycznie Aneta, siadając naprzeciw niego. Muszę przyznać, że to wszystko jest dość przytłaczające. Moja ciotka Anna nie była zbyt otwarta na temat swoich finansów. Pan Kowalski zaśmiał się. Nie, miała reputację skrytej osoby, ale mogę zapewnić, że pani ciotka Anna była kobietą o znacznym majątku. Przesunął przez biurko teczkę z dokumentami. Aneta otworzyła ją drżącymi rękami i niemal wypadła z krzesła, widząc liczbę wydrukowaną na stronie. To musi być pomyłka, wykrztusiła. Jest za dużo zer. To niemożliwe. 6,2 miliona, powiedział pan Kowalski z uśmiechem. I mogę zapewnić, że to nie jest pomyłka. Aneta przycisnęła teczkę do piersi. Jej głowa kręciła się. 6,2 miliona. To było więcej pieniędzy, niż kiedykolwiek mogła sobie wyobrazić. Histeryczny śmiech zaczął wzbierać w jej gardle. Poczekaj, aż Marek to usłyszy. Drżącymi palcami wyciągnęła telefon spod biurka i szybko napisała wiadomość do męża. Spadek to 6200. Wierzysz w to? W swoim podnieceniu nawet nie zauważyła, że pominęła trzy istotne zera przed wysłaniem wiadomości. Nie mogąc zostać na resztę spotkania, Aneta wymyśliła wymówki o potrzebie przetworzenia szokujących wiadomości i wybiegła z biura, trzymając teczkę prawną zawierającą jej nową przyszłość. Musiała natychmiast zobaczyć Marka i podzielić się tą niesamowitą zmianą w życiu. On zupełnie oszaleje. Zamiast czekać na autobus, złapała taksówkę i powiedziała adres szpitala Mercy. Niespokojnie całą drogę, podczas gdy miejskie bloki mijały powoli. Kiedy samochód w końcu zatrzymał się przed głównym wejściem, rzuciła stos banknotów kierowcy, nawet nie czekając na resztę. Wbiegła po schodach na drugie piętro, eksplodując z podniecenia, by ujawnić swoje nowe bogactwo miłości swojego życia. Kiedy zbliżała się do pokoju 242, jednak dźwięk znajomych głosów sprawił, że zatrzymała się przed drzwiami. Byli to Marek i jego matka Lidia, rozmawiający żwawo. Aneta wiedziała, że nie powinna podsłuchiwać, ale coś ją zmusiło do pozostania w miejscu i słuchania. I ta idiotka naprawdę w to uwierzyła, mówił Marek, jego ton ociekający pogardą. Wierzysz, że ona myśli, że naprawdę jestem chory? Jakbym marnował swój czas w tym piekle, gdybym nie musiał? Lidia zaśmiała się. Masz ją owiniętą wokół palca, taka naiwna. Jeszcze nie mogę uwierzyć, że ożeniłeś się tak poniżej swojej klasy.
Powiedz mi, jęknął Marek, ale słyszałaś najlepszą część? Ciotka Anna zostawiła jakieś pieniądze. Jak tylko przekażę to na moje konto, porzucę ją jak zły nawyk. Niech dalej gra pielęgniarkę i gospodynię dla jakiegoś innego frajera. Aneta poczuła, jak krew odpływa z jej twarzy. Mrugała szybko, przekonana, że ma jakiś koszmar. To nie mogło być prawdziwe. Ale pogardliwe śmiechy Marka i Lidii potwierdziły niszczącą prawdę. Całe jej małżeństwo, całe jej życie z tym mężczyzną było niczym innym jak kłamstwem. Nie mogąc usłyszeć więcej słowa, odwróciła się i uciekła, nawet nie zauważając gorących łez spływających po jej twarzy. Biegła i biegła, aż jej płuca płonęły, a stopy bolały. Kiedy w końcu zatrzymała się, by złapać oddech, znalazła się przy East River, patrząc na mętną wodę. Podczas gdy patrzyła na wirujące prądy, głos ciotki Anny rozbrzmiewał w jej głowie. Ten chłopak to leniwy nierób, który cię wyczerpie. Stara kobieta ostrzegła Anetę po raz pierwszy, gdy spotkała Marka. Możesz mi wierzyć, dziewczyno, popełniasz wielki błąd. Wtedy Aneta odrzuciła to jako brednie starej panny. Ale teraz, z sercem rozbitym na miliony kawałków, zobaczyła prawdę z oszałamiającą jasnością. Ciotka Anna miała rację przez cały czas, a dzięki jakiemuś cudowi zapewniła Anetę środki do uwolnienia się, zanim będzie za późno. Prostując ramiona, Aneta odwróciła się od rzeki i ruszyła zdecydowanym krokiem chodnikiem. Miała telefony do wykonania i papiery rozwodowe do złożenia. Co do Marka, będzie miał największą niespodziankę w swoim życiu, gdy wróci do domu w poniedziałek i znajdzie puste mieszkanie. Tymczasem Aneta postanowiła zostać u swojej najlepszej przyjaciółki, Teresy, na kilka dni, zanim wyruszy na długo oczekiwaną samotną podróż do Hamptons, aby się wyleczyć. Po raz pierwszy od lat, gdy czerwcowe słońce grzało jej twarz, Aneta poczuła iskierkę nadziei. Może, tylko może, jej życie nie było ostatecznie zrujnowane. Może to był dopiero początek niesamowitego, nowego rozdziału. Nie mogła się doczekać, aby się przekonać. 3 dni później Marek utykał do drzwi ich mieszkania, leki przeciwbólowe w ręku. Kochanie, jestem w domu, zawołał złośliwie. Gdzie jest czek ze spadku? Odpowiedziała mu cisza. Marszcząc brwi, rozejrzał się zdezorientowany, zauważając po raz pierwszy gołe ściany i puste półki.
Na kuchennym blacie leżała jedna kartka papieru. Kochany Marku, zaczęła znajomym pismem Aneta, kiedy to przeczytasz, będę już daleko. I na wypadek, gdybyś jeszcze nie zrozumiał, wiem wszystko. Wiem, że udawałeś chorego, aby uniknąć pracy. Wiem, że ty i twoja matka śmialiście się ze mnie za moimi plecami. I wiem, że planowałeś wziąć moje pieniądze i uciec. Cóż, żart jest na tobie, ponieważ ten spadek to nie 62 tysięcy, ale 6 do 2 miliona.